Szanowni Państwo, witam Was bardzo serdecznie w naszym domu, bo tak możemy powiedzieć o tym konkretnym miejscu.
Jesteśmy u Grażynki. Zbieraliśmy rok temu na balu charytatywnym pieniądze na jej łóżko, ponieważ miała problemy, żeby wstać. Dzisiaj Grażynka może nam powiedzieć, jak jej sytuacja się zmieniła, no i jak od tego czasu żyje.
Oczywiście no z góry to chciałam podziękować, bo mam taką możliwość dzisiaj podziękować tym, którzy pomogli mi uzbierać pieniążki na moje łóżeczko. Serdecznie dziękuję. A jak się zmieniła sytuacja? No dramatycznie się zmieniła, ponieważ przez to, że mam to nowe łóżko, jestem bardziej samodzielna, bardziej aktywna, bardziej silna. Chciałam serdecznie podziękować jeszcze raz wszystkim darczyńcom za pomoc i prosić o, jak gdyby, żeby pamiętali też o innych i wspomogli, jeżeli tylko mogą. Dziękuję.
No a teraz, kochani, jesteśmy u pani Patrycji, która powie nam parę słów.
Mam na imię Patrycja, mam trzydzieści pięć lat, mieszkam w Bielsku Białej. Mam dwójkę dzieci niepełnosprawnych, mają problemy zdrowotne. Teraz się niestety pogarsza. Ja obecnie też mam problemy zdrowotne z kręgosłupem.
Więc nie wiadomo, co będzie dalej, ale nie poddaję się. Więc tak, na razie mieszkam jeszcze u mojej mamy, ponieważ yy, niestety jak mi chwyciło kręgosłup, to moja mama mi bardzo dużo obecnie i w danym momencie pomaga, wspiera mnie, ale w razie czego zapraszam, yy, jak tylko tam się przeprowadzę, zapraszam yy, na, na moje mieszkanie nowe.
Znów.
No, tam pokażemy zdjęcia tego mieszkanka, także wszystko sobie zobaczycie.
<laughs> Parapetówka. No.
Bardzo dziękujemy darczyńcom, sponsorom. Zapraszam do współpracy z Drachmą. Są naprawdę bardzo dobrzy, bardzo kochani ludzie. Pozdrawiamy wszystkich, posyłamy buziaki.
Hej!
Oksana, tak, pozdrawiamy, machamy.
Dziękujemy!